O, cześć! Też chcielibyście pograć, a nawet coś nagrać i pochwalić się przed znajomymi tym epickim NoScope trzysta sześćdziesiąt? Pokażę Wam zaraz, jak poprawnie skonfigurować Game Bar, by nagrywać nawet gameplaye z przeszłości. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się Game Bar do Windowsa dziesięć. Zawiera on wszystkie najważniejsze funkcje do nagrywania gier. Co ważne, ostatnio wyszła aktualizacja paska gier i posiada jeszcze więcej przydatnych opcji dla graczy. W tym materiale pokażę Wam krok po kroku, jak poprawnie skonfigurować Game Bar. Po pierwsze, musimy kliknąć w ikonę Windows, a następnie wejść w ustawienia. Po otwarciu okna kliknij w granie. Pierwszą opcją jest pasek gry. W tej zakładce jesteś w stanie skonfigurować skróty klawiszowe paska gry, włączać nagrywanie oraz robić screenshoty. Na samej górze macie możliwość włączania i wyłączania paska gry. Poniżej jest opcja włączania paska gry przy pomocy skrótu na kontrolerze. Kolejną sekcją są skróty klawiszowe. Otwierania paska gry, robienie zrzutów ekranu, włączanie i wyłączania nagrywania, włączenie mikrofonu czy nawet wyłączenie transmisji. Kolejna zakładka to ujęcia. Tutaj właśnie decydujesz, w jaki sposób i gdzie mają zapisać się pliki. Na górze widać standardowy folder, w którym zapisywane są pliki oraz zrzuty ekranu. Poniżej znajduje się opcja rejestrowania w tle. Funkcja ta pozwala na ciągłe rejestrowanie gry w tle oraz zapisywanie plików. Dopiero po naciśnięciu Nagraj to, w pasku gry zostanie zapisane ostatnich kilka minut. Tutaj jest opcja wyboru, jaki czas chcesz zapisać. Zakres pozwala na zapis ostatnich piętnastu sekund aż do dziesięciu minut. Poniżej znajdują się dwa pola wyboru. Pierwsze pole pozwala na zapis nawet gdy komputer nie jest podłączony do zasilania. Drugie pole pozwala na zapis podczas strumieniowania ekranu. Kolejny parametr pozwala na ustawianie maksymalnego czasu nagrywania. Mamy tutaj zakres od trzydziestu minut aż do czterech godzin. Poniżej możesz wybrać, czy chcesz nagrywać mikrofon, ustawić jakość dźwięku oraz ustawić głośność poziomów poszczególnych kanałów. Mamy też tutaj pole, które pozwoli nam nagrywać tylko dźwięk z gry. Kolejna sekcja odpowiada za jakość obrazu oraz ilość klatek na sekundę. Na końcu zostaje wybór widoczności kursora myszy. Następną zakładką jest transmisja, która odpowiada za streamowanie. Tutaj mamy możliwość wyboru nagrywania audio podczas transmisji, jakości dźwięku, wyciszenia mikrofonu oraz redukcji echa. Możemy też ustawić poziom audio mikrofonu oraz systemu. Możemy też wybrać, czy chcemy streamować tylko dźwięk z gry. A jeśli chcesz streamować in English, to też jest taka opcja. Hmm, a może odpalić kamerkę? Odpalmy. Mysz też się przyda. Kolejną zakładką jest tryb gry, który wskaże Ci, czy Twój komputer obsługuje tryb gry. Hmm, sprawdźmy. O, mój wspiera! I nareszcie ostatnia zakładka, która jest odpowiedzialna za połączenie z siecią. Jak łatwo się domyślić, w tym miejscu możemy sprawdzić jakość naszego połączenia. Aby włączyć pasek gry, musisz nacisnąć skrót Windows plus G. Pierwszą opcją jest robienie screenshotów. Następnie opcja Nagraj to, która pozwala na nagrywanie ostatnich minut gry i nagrywaj to, które będzie ciągle nagrywać aż do wyłączenia. Jest też ikona do wyciszenia mikrofonu. Kolejna sekcja odpowiada na streamowanie, wyciszenie mikrofonu podczas transmisji oraz ukrycie kamery. Na końcu masz opcję na wyłączenie trybu gry. Na górze mamy skróty do folderu z plikami oraz ustawieniami paska gry.
Jeśli chodzi o aplikację GameBar, to chyba już wszystko. Czekam na Wasze gameplaye. Widzimy się w następnym odcinku Baba Potrafi.